Hej siemaneczko, z tej strony Mikołaj Games, a dzisiaj gramy w FUT 20. Gra polega na tym, że robimy drafty, dostajemy paczki i coinsy, wtedy otwieramy paczki za coinsy albo za, o tutaj te w rogu u góry, po środku, takie niebieskie tokeny i też możemy za nie otworzyć i płacimy i otwieramy, zbieramy karty i tak dalej. A dzisiaj na początek otworzymy paczkę darmową, tylko za reklamę jakąś podlepszoną. Po prostu podlepszoną. Dajemy. No są ekrany. O, świeci się. Ikona Optimus Prime! Szwecja, ikona, ST, Szewczenko. Buchu! Łocie, panie. Naprawdę. Sorry za ten, ale jestem przyzwyczajony. Dzisiaj robimy na tym odcinku 3 drafty, a to są przygotowania do wielkiego openingu, więc zaczynamy z pierwszym. Formację wybieram 4-5-1. Pierwszym zawodnikiem będzie Son. Dobra, żeby was za nie nudzić, widzimy się, jak ułożę drafta. Dobra, jestem. Ułożyłem draft. Wyszedł nam tak. Ocena 88, zgranie 100, więc będzie 188. Na ataku mamy Salaha 92. Na CAM mamy 88 i 91 Son i Alexander Arnold. Na lewym skrzydle mamy Oxlade, Chamberlain. Na drugiej skrzydle mamy Sterlinga. Po środku na środkowej pomocy mamy Tielemans. Na lewej obronie mamy Roberto Carlos. Na środkowej Van Dijk'a i Laporte. Ricardo Pereira na prawej i bramka na bramce Lloris. Ławka nie wygląda za fajnie, ale może być skład. Także jedziemy. Zagramy Classic Tournament. Gramy z hiszpańskim klubem.
No, nie przegrywamy. No, nie wyszło. To mamy 2500 coinsów i takie paczuszki. No, ten pierwszy draft nie wyszedł. O, reklama, po reklamie się widzimy. Dobra, jestem taki przypadkowy przypadek. Więc może formacja, zagrajmy formacją 4-2-3-1. O, przepraszam, że się nie odzywam. Myślałem, że zatrzymałem dlatego, żeby skłażyć wam drafta, ale ten draft będzie z wami. Przepraszam. Jednak zagram dwa drafty, ponieważ muszę iść spać, bo to jest bardzo późna godzina, jest 23. Więc mama mi każe spać, chociaż dla mnie to nie jest późno. Ale muszę iść spać. Jeszcze babcia mi każe, bo jest u mnie. Więc układam. Na razie się zakłada spoko, więc nie przedłużam i widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już po zakończeniu draftu. Draft wyszedł tak. Tu jest ławeczka, mamy Messiego i draft wygląda tak. Więc 190 jest ocena, więc lecimy. Classic Tournament oczywiście. I mamy tutaj z Milanem 2-0 dla nas. Dostali czerwoną kartkę, my też dwie i jeszcze jedną brameczkę. Dobrze. Lecimy dalej. Teraz gramy z M, rosyjskim klubem. Lub francuskim, nie pamiętam. Francuskim.
Więc 3-0 dla nas. Ozil, Eriksen, Nidi. Dla nich 2, 3, 2 i Van Dijk czerwoną kartkę. Toty 99, łocie. Dobrze, gramy z hiszpańskim klubem. Ricardo Pereira, Firmino, dwie brameczki, 2 minuty po siebie. Firmino, Aubameyang, cztery brameczki dla nas. Jest dobrze, coś jeszcze wykonaliśmy. Uuu, jesteśmy w finale. Dobrze. Eriksen na 1-0. Firmino, Eriksen na 2-0. I 3-1 wygraliśmy cały turniej. Teraz wyszło lepiej. 4 tokensy Golden Elite Pack dwa razy. No, dziękuję. I to by było tyle na ten odcinek. Zapraszam na kolejny. Cześć.